Witaj. Dzisiaj chciałbym krótko powiedzieć o wewnętrznej mocy, o wewnętrznej spójności. Kiedy, jakie są tego elementy, kiedy się tak czujemy i co możemy zrobić, żeby zwiększać tą naszą wewnętrzną spójność, wewnętrzną moc. Ale niczym zaczniemy. Nazywam się Grzegorz Byczek, jestem psychoterapeutą w nurcie analizy bioenergetycznej. Oprócz psychoterapii indywidualnej prowadzę też warsztaty grupowe na sali oraz kursy online. W opisie znajdziesz link do mojej strony oraz najbliższego warsztatu, który właśnie będzie poświęcony tej wewnętrznej mocy, wewnętrznej spójności. Zaczynajmy. Wewnętrzna spójność, wewnętrzna moc nie płynie z naszych osiągnięć i siły fizycznej. Jeśli osadzimy swoją wewnętrzną siłę na swoich osiągnięciach, to wpadamy w taką pułapkę nigdy nie dość. Myślimy, że jeżeli to osiągnę, to osiągnę, to osiągnę, to będę w środku czuł się taki silny i pewny i e, taki spójny, że, że to jest to. To jest pułapka. Jedno osiągnięcie, będziemy chcieli kolejne osiągnięcie, kolejne osiągnięcie. To są zewnętrzne atrybuty, zew-, świat, tak jakby świat zewnętrzny miał dać nam e, prawo do tego, że czujemy się wewnętrznie silni, wewnętrznie spójni. Szukamy tego na zewnątrz. Tak samo jeżeli inwestujemy nadmiarowo w swoją siłę fizyczną i myślimy, że wtedy będę się czuł silny, jak będę silny fizycznie, to wówczas również jesteśmy w tej pułapce nigdy nie dość, lęku, że ktoś będzie silniejszy, że nie jestem wystarczająco silny, wystarczająco sprawny, wystarczająco elastyczny. Tu można po prostu znowu nie, nie będę wystarczająco. Zawsze ktoś będzie mógł być bardziej. Nic złego oczywiście w osiągnięciach zawodowych, finansowych, nic złego w dbaniu o swoją sprawność fizyczną. Mówię tylko o tym, czy te osiągnięcia mają nam dać poczucie mocy wewnętrznej, siły, sprawczości i poczucie takiej właśnie spójności wewnętrznej. Ta spójność wewnętrzna, wewnętrzna moc płynie z akceptacji i uznania tego, kim jesteśmy, tego, co jest w nas w środku, na poziomie uczuć, na poziomie naszych pragnień, na poziomie ciała fizycznego, na poziomie możliwości poddania się temu, co w nas jest.
To też możliwość pokazania siebie z tym na zewnątrz. Akceptacji swoich zasobów i niedoskonałości i możliwości pokazywania taki właśnie jestem. Akceptacja to nie znaczy pasywne, taki jestem i no i tak po prostu albo mnie bierz, albo nie, możesz mnie kochać lub odrzucić. Akceptacja to jest po prostu świadomość, przyjęcie tego, uznanie i znowu wtedy, jeżeli chcemy coś zmieniać sobie, to pracujemy nad tym, co nie znaczy, że tego nie akceptujemy. Tak jest, ale chciałbym inaczej. Lub jeżeli nie chcemy nad czymś pracować, to po prostu nie pracujemy i to też jest okej. Ale ta spójność wewnętrzna to właśnie akceptacja i czuję się z tym dobrze. Nie tylko zauważam i ojeju, tragedia, widzę to, ale to po prostu jest nie do przyjęcia. Czy widzę to i to akceptuję. Może część rzeczy chcę zmieniać, ale faktycznie tak jest. W życiu dorosłym można powiedzieć, że jest tak kilka takich obszarów, w których możemy się akceptować lub odrzucia, odrzucać. Jeden z tych obszarów to jest obszar naszej seksualności, naszych pożądań, pragnień seksualnych jako dorosłe osoby. Na ile czuję się swobodnie z tym, jakie mam pragnienia, jakie, jakie mam pożądania, jak to się manifestuje w moim życiu. Czy jestem w tym w zgodzie ze sobą, czy nie? Tu nie mówię o rozwiązłości seksualnej, czy po prostu mam piętnastu partnerów, kochanków i kochanki i po prostu jestem totalnie swobodny, ale w sumie nie zwracam uwagi, mataczę i tak dalej. Mówię o takiej akceptacji wewnętrznej, że akceptuję to, jak wygląda, jakie są moje pragnienia, mogę o tym powiedzieć, zakomunikować, pokazać sposób, jaki ja chcę to pokazywać. Czy jestem ograniczony, skrępowany, zawstydzony, zblokowany. Na poziomie fizycznym byłby to obszar miednicy. Na ile ona jest rozluźniona i w kontakcie, przez to może ten przepływ mojego, moich pragnień seksualnych płynąć we mnie i ja to jako dorosły mężczyzna, dorosła kobieta akceptuję i szukam ekspresji do tego, wyrażania, czy jestem spięty i schowany. Kolejnym innym obszarem będzie to obszar uczuć, pragnień. Można byłoby powiedzieć, na ile akceptuję uczucia, które są inne uczucia i stany, które są we mnie.
Czyli na ile w pełni otwieram się na życie. Można byłoby powiedzieć, jest nawet potocznie się mówi, ktoś ma taką, jest z otwartą klatą, po prostu pełną piersią żyje. Czyli można powiedzieć obszar serca. Na ile komunikuję swoje potrzeby, na ile jestem w stanie je obronić, na ile jestem w stanie dopuścić różne uczucia, które płyną w moim życiu. Na ile jestem w stanie je uznać w środku i je komunikować w adekwatny sposób. I jeszcze jeden obszar to jest obszar, na ile jestem w stanie poddać się życiu, na ile jestem w stanie odpocząć, zrelaksować się, a na ile muszę wszystko skontrolować i być tak, jak ja chcę, a nie mogę puścić. Oczywiście są momenty, w których musimy kontrolować, ale czy ta kontrola nie zabiera mi możliwość relaksu, odpoczynku, odprężenia, puszczenia, poddaniu się biegowi życia. I tu byłby obszar głowy, na ile kontroluję to wszystko głową, a na ile głowa może być jednym z elementów mnie. Głowa, czyli jakby myślenie, na ile bezpiecznym miejscem dla mnie jest po prostu do głowy i nie czuć tego, co tam się dzieje, tych uczuć, pragnień, pożądań, ale to skontrolować. Skontrolować i skontrolować też um, wszystko, co się dzieje. I właśnie na ile jestem w stanie odpuszczać, pozwalać, zrelaksować się, odpoczywać. Czyli ta wewnętrzna spójność, wewnętrzna moc będzie wprost proporcjonalna do tego, na ile mogę akceptować siebie na tych trzech poziomach. Mogę być spójny i połączony, na ile na poziomie fizycznym i też emocjonalnym, tym wewnętrznym, moja miednica może się być połączona z sercem i głową. I właśnie nurt analizy bioenergetycznej daje taką możliwość pracy z tą, z tą wewnętrzną spójnością na tym, na poziomie ciała i blokad w ciele, które nie pozwalają przepływu tym impulsom albo ekspresji tych naszych uczuć, emocji, impulsów, które mamy w środku. I również na poziomie rozumienia intelektualnym oraz emocjonalnym połączenia się z tym, co się we mnie dzieje. Można pracować, właśnie być w drodze ku łączeniu się, ku zwiększaniu spójności siebie, a przez to ym, posiadaniu, czy odczuwaniu, lepiej powiedzieć, odczuwaniu wewnętrznej mocy. Jeżeli chcielibyście popracować nad tym w swoim życiu, to zapraszam na, na najbliższy warsztat. Tak jak powiedziałem na początku, jest to informacja w opisie. Ale abstrahując od tego warsztatu, jeżeli chcecie nad tym pracować, to wszystkie działania, które będą łączyć Was z tymi różnymi aspektami Was w uznawaniu i akceptacji, będą działać na rzecz większej spójności i dostępu do wewnętrznej mocy, takiej spokojnej, miękkiej, wewnętrznej mocy. To tyle na dzisiaj. Dziękuję.